Cześć, na mojej stronie w zakładce kredyt hipoteczny znajdziesz informacje na temat bezpieczny kredyt dwa procent, a także jak się przygotować do tego kredytu. Bezpieczny kredyt dwa procent jest to rozwiązanie, które najprawdopodobniej wejdzie w połowie tego roku, w którym będzie można skorzystać z kredytu na preferencyjnych warunkach. Jeżeli interesują Cię zasady otrzymania tego kredytu, to właśnie w tej zakładce omawiam najważniejsze elementy. Jeżeli chodzi o przygotowanie do kredytu hipotecznego, to w tym momencie warto zwrócić uwagę na trzy elementy. Pierwszym z nich jest historia kredytowa, dochody, a także obciążenia finansowe. Historię kredytową możesz sprawdzić na własną rękę poprzez zaciągnięcie raportu kredytowego ze strony bik kropka p l. Jeżeli chodzi o obciążenia finansowe, to tutaj warto zwrócić uwagę na to, co banki lubią, a czego nie lubią. A przede wszystkim nie lubią tego, jeśli kredytobiorca spóźnia się z płaceniem rat albo ma za dużo obciążeń finansowych. Dlatego zwróć proszę uwagę na to, jak wygląda Twoja sytuacja, jeżeli chodzi o Twoją punktację w biku, a także o spłacalność wcześniej, wcześniejszych kredytów. Jeżeli chodzi o dochody, to w tym, tej zakładce umieszczam informację, jakie dochody są akceptowalne, a także jakie, jaki czas musisz zarobkować, aby dochód został uznany przez bank za wymagają-, wystarczający. I na podstawie tych wszystkich elementów bank ocenia Twoją zdolność kredytową i do tego trzeba podejść zawsze indywidualnie, ponieważ tutaj nie ma jednej miary, na podstawie której można mówić, że tyle Ci wyjdzie dochodu, bo to też się po prostu zmienia. Po więcej informacji, jeżeli byś potrzebował konsultacji, to możesz umówić się na bezpłatne spotkanie. Tutaj są przedstawione informacje dotyczące tego, jak się można umówić. Pozdrowienia, cześć!